Cześć, moi witajcie z tej strony kanału Szybko i Łatwo. Dzisiaj gramy sobie znowu w RLC, teraz z innym kolegą, z moim kolegą z klasy, czyli Nikodemem. Nikodem, przywitaj się.
Siemanko.
Dobra, dzisiaj zagramy sobie w RLC znowu jako mafia. Po prostu będę uczył go, jak grać w RLC i w ogóle. Widać, że już sobie kupił nowe auto, więc no. Więc, znaczy, no to brat mu kupił, ale dobra. I bo na poprzednim filmie, jak widzieliście Nikodema, właśnie jego skina, no to tak naprawdę to był jego brat, który mu się włamał na konto, ale dobra, mniejsza. Zostawcie łapkę do góry, suba na kanale i cóż, zaczynamy. Dobra, Nikodem, chodź do mnie. Do mnie, chodź do auta, do auta. I teraz tak, do auta. Możesz się odciszyć. Do auta chodź.
Okej.
I teraz jedziemy teraz do Gun Shopa. Nikodem jeszcze nie ma kanału, ale jak będzie miał, no to link będziecie mieli w opisie. My jedziemy teraz do Gun Shopa i zaczynamy uczyć Nikodema tutaj gierkę w RLC. No. No niedługo zrobię wam gameplay z policji, ale dobra, mniejsze. Dobra, Nikodem, chodź teraz tak, do Gun Shopa. A, jeszcze nam mafię założę. Jak nasza mafia ma się nazywać?
Bananki.
Jak?
Bananki.
Bananki, dobra. Teraz cię zapraszam. Nie kupuj jeszcze nic. Ja cię zaproszę.
Dobra.
Zaproś Nikodema. I ty masz teraz, musisz wejść w telefon, SMS-y i teraz ja i musisz teraz kliknąć join, dołącz do mafii. Ja kupię świnię bojową, a ty kup akacza.
Czekaj. Szukam, o, mam.
Mam świnię bojową. Co?
Ale nie mam nic pokazane.
No ale musisz na moje SMS-y wejść i Nikodem.
No weszłem.
No i teraz wejdź na moje SMS-y i im dołącz po prostu.
No.
Jesteś?
Ale nie mogę nic zrobić.
A ja zaproszę cię jeszcze raz. No. Nikodem.
Nie mogę!
Musisz wejść w SMS-y, tę taką chmurkę. Mnie, czyli Popcat i wejdź po prostu i masz mafia join.
Mam!
No i dołącz do mojej mafii.
Ja nie mam pokazane join. Nie mam pokazane join.
Ojej. Ma, czekaj, usuń mafię, tak, załóż mafię.
Dobra, zostałeś zaproszony.
Fajnie, że ja nie mam. Pokazane.
Masz już czy nie?
Nie.
Dobra, to będziemy bez mafii grać, ale można mafię zakładać. Teraz tak.
A mogę ja cię zaprosić do mafii?
No, jak zrobisz własną.
A jak?
Musisz wejść w telefon, w mafia, przecież taki garnitur, stwórz mafię i zaproś osoby. Dobra, i zaraz kup akacza i będziemy napadać na policję.
Zakładam mafię.
Dobra.
Chyba zapraszam. O. Już. Masz?
No nie, dobra, nieważne, coś się zbugowało, ale dobra. Kup akacza po prostu.
Okej. A który to jest?
AK-47.
A, mam.
Dobra, i teraz tak, jedną kasę ty rozwalasz, ja jedną ja. Masz? Rozwalaj i kradnij. Dalej, bo pały już jadą. 800 na plus. I idziemy zabijać ludzi, idziemy zabijać pały. Dobra, chodź. Jak kradniesz. A dalej, kradnij, kradnij, kradnij. Jedzie pała, idzie pała, idzie pała. Idzie pała, undercover.
Mam.
Dobra, zabijamy, zabijamy, dobra. Pa, i wiesz, pieniądze leżą. Pieniądze z niej leżą.
O!
O kurde. A dead, spadamy, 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 spadamy.
O!
Chłopie, bo ja mam mało życia.
Już?
Dobra, to z tego wezmę jeszcze siano.
Siedzę.
A nie, ja już nie walczę, dobra, w dupie z tym pieniędzmi, w dupie z pieniędzmi. Spadamy. Chłopie. W dupie z tym pieniędzmi, jedziemy, jedziemy.
Okej.
O ja. Napadamy go?
Nie wiem.
Czekaj. Skakuj.
Ład mi laguje. Trochę.
Dobra, dead, dead, S z nim, S z nim, S z nim. Zginął, zginął, dobra, muszę przeładować. Zginął, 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 ale kolejna pała idzie.
O. A! Go.
Umarłem.
Ej, co jest? Spsikał mnie z gazem. Dał mnie do więzienia, chłopie.
Ej, którą wybrać lokalizację? River City czy Spring Green?
Pierwszą, pierwszą. Chłopie, jestem w więzieniu.
Aha, a ja się zespawnowałem.
Dobra, płacę kaucję. Dobra, jestem na spawnie. To co, drugi raz idziemy, nie?
No okej, czekaj, bo mi...
No wsiadaj tutaj.
O. Chyba trochę laguje. O, moje autko tutaj stoi nawet.
Wsiadaj do mnie.
Biegnę. Tylko tak jak mówiłem, mi laguje.
No nie no, dobra, wsiadaj. Co za typ robi? Uga buga, dobra. Nie znam typa. Dobra, jedziemy do gun shopa znowu kupić broń, nie? Czy ty masz nadal broń?
Mam, bo mnie zabili.
Ale ja nie, więc musimy kupić. Ja muszę. No pa tego pajaca.
Ja tutaj.
Co?
Ej, bo mam gwiazdkę jedną mam.
No masz jedną gwiazdkę, no bo zabiłeś, no bo zacząłeś strzelać do policji. I czy okradłeś tego stację paliw. Ja co ja pieprzę, już przyzwyczaiłem z Hamburga, obrabowałeś tego gun shopa. Dobra, jest tu jedna pała, rozpierdalamy ją. Dawaj, wsiadaj, jedziemy, rozpierdalamy pałę. Kupujemy, dobra, i chłopie zabijamy, chłopie, dobra. Strzelaj do byle kogo. Strzelaj do pały. Patrz, zaraz się jego auto podpali. Widzisz, podpaliło się. Dobra, o kurde, tam jakiś gościu leży, nie ma pieniędzy.
Amunicję jak przeładować.
To przyładuj!
A jak?
Pod R!
Tak.
Szybko dalej, chłopie, bo zaraz pała przyjdzie jakaś.
Dobra.
Ja dam pały, dobra, siadaj.
Jestem?
O ja, ale coś strzela, spieprzamy. O ja, strzelił mi w auto, chłop. Ze snajpy chyba. Ja też snajperkę mogę kupić, ale chłopie z 5000 wydam na bronię. Dobra, rabujemy tool shop. Jedną ja, jedną ja, drugą ty.
Czekaj, bo mnie... Czekaj, dobra, bo...
Kradnij.
Weź mi też rozstrzelaj. Weź mi rozstrzelaj, a ja wezmę hajs po prostu.
A już. No wsiadaj, tutaj jest.
Gdzie? Ja mam lagi.
Chłopie, bo zaraz pały jadą! <gasps> Beka. No tam se weź, to jest moje. Tamtą se weź.
Ba. Kradnę, kradnę.
Szybko, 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 bo już jadą, już jadą.
Już.
Masz?
Mam.
To jest on!
O ja. Dobra, w dupie z nim, wsiadaj.
Jezu.
Dobra, idziemy pozabijać ludzi, czy kradniemy?
Kradniemy.
Dobra. To jest ta pałac. Wysiadaj.
Strzelaj, dawaj.
Nie można.
Czemu?
Dobra, tego, nawalaj, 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 nawalaj tego typa, nawalaj typa, nawalaj typa! Zginął! Jest! Jest! Chłopie, wsiadaj, wsiadaj do auta, wsiadaj do auta, go! Go, spadamy! Nie no, chłopie, ale emocje. Spieprzamy. On też miał big guns, ale on miał słabszą broń. Nikodem.
No.
Miał słabszą broń, dobra. Ile się nagrywa? Dobra, za niedługo będziemy kończyć już i zrobimy na dwie części, Nikodem.
Mhm.
Zrobimy, widzowie, wam na dwie części, bo... Dobra, możemy teraz nawet domy. Dobra, ja muszę przeładować ammo, bo nie mam ammo w ogóle. Zrób, zobacz, czy masz przeładować ammo.
Czekaj. Tak, muszę.
Dobra, no to przeładuj, a ja na ciebie poczekam.
Mam.
Wsiadaj.
Siadam.
Dobra, jedziemy. Dobra, uga, buga.
Ej, a wiesz, że za to, że gram, dostaję hajs?
No wiem, no każdy dostaje. A bo też tak.
A ja nie wiedziałem.
To pewnie undercover. Zobaczymy. Nie, nie da się. You not vehicle. Dobra, dalej, jedziemy. Tu można nawet kraść auto, jak chcesz. Chcesz ukraść jakieś auto? No to 5000 prawie. 5000 za jedno auto.
Ale to będzie moje auto czy kogoś?
Kogoś. Znaczy no takie specjalne auto, nawet R8 można ukradnąć. Chłopie, 5000 za jakieś auto lepsze. 5000 za zwykłe auto, a za takie lepsze z 10 koła pewnie wyleciało.
Co? Kurde. No to ukradnijmy auto. Jak to zrobić?
No to ja ci zaraz wszystko pokażę. Zrobimy napadzik na tego, no i... Zrobimy napadzik zaraz na autko i będziemy musieli kończyć odcinek. Dobra, czekaj, bo to ja muszę wyjechać, bo wyjechałem taki do dupy wjazd, nie? Dobra, musimy najpierw do tool shopa jechać po łom. Spała, łatwy hajs.
Ej, mogę? Hajs? Jak wziąć hajs?
No zbieraj sobie, zbieraj sobie szybko, no chodź po nim.
Tak.
Dobra, spadamy. Go.
Dobra, jedziemy do Tool Shopa. O, tu pała. Ale nie zabijamy jej. Jedziemy po prostu do Tool Shopa grzecznie. I co jest? Dobra, pusty. Dobra, chodź kupić łom musisz. Kupić musisz łom. Za 600. Żeby obrabowywać auta. I z tego 5000 jest. Nikodem. Dobra, idziemy. Dobra, dobra widzowie, my tutaj zaraz obrabowujemy auto, a wy zostawcie łapkę do góry i suba na kanale. O kurde. Nikodem.
Grę mnie waliło.
Ojej, gdzie ty jesteś?
Ja?
No.
No, skończmy już odcinek.
No dobra, no to dobra widzowie, zostawcie łapkę do góry, suba na kanale i cóż, do następnego. I to, przedzielimy to na dwie części. Za niedługo nagramy drugą część. Jeśli chcecie drugą część, to zostawcie łapkę do góry, suba na kanale i cóż. Do zobaczenia w drugiej części z Nikodemem. Nara, nara.